Czytanie z Dziejów Apostolskich. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał z żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jeruzalem mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakiś znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba, a gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Powiedział. A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oniemieli ze zdumienia, słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Zaprowadzili go więc do Damaszku, trzymając za ręce. Przez 3 dni nic nie widział i ani nie jadł, ani nie pił. W Damaszku znajdował się pewien uczeń imieniem Ananiasz. Ananiaszu, przemówił do niego Pan w widzeniu. A on rzekł: Jestem, Panie. A Pan do niego: Idź na ulicę Prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu, bo właśnie się tam modli. I ujrzał Szaweł w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na niego ręce, aby przejrzał. Panie, odpowiedział Ananiasz, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on tutaj władzę od arcykapłanów, aby więzić wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Idź, odpowiedział Pan, bo wybrałem sobie tego człowieka jako narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela i ukaże mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz podszedł, wszedł do domu, położył na niego ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, ten, co ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony. A gdy spożył posiłek, wzmocnił się. Jakiś czas spędził z uczniami w Damaszku i zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym. Oto Słowo Boże.
Całemu światu głoście Ewangelię.
Całemu światu głoście Ewangelię.
Chwalcie Pana narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki.
Całemu światu głoście Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Sprzeczali się między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywać ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie.
Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, taki ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a pomarli. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodny Ojcze Biskupie Jacku, w imieniu zebranej tu wspólnoty wierzących proszę o udzielenie sakramentu bierzmowania wybranej młodzieży z parafii świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Górze.
Usiądźmy. <clears throat> Ojciec Święty Leon XIV wczoraj, gdy ujrzeliśmy jego twarz, skierował do nas bardzo ważne słowa. Pokój niech będzie z wami. Przesłanie pokoju, którego tak bardzo potrzebujemy. A później powiedział, abyśmy szli razem jako wspólnota, ręka w rękę wraz z Panem Bogiem. Bo potrzeba dzisiaj jedności, miłości, potrzeba budowania wzajemnych mostów w różnorodności naszego życia.
Zobaczmy, że słowami pokój wam rozpoczęła się dzisiaj msza święta. Msza święta jest zaproszeniem do budowania jedności z Bogiem i z drugim człowiekiem. Aby budować jedność z Bogiem i z drugim człowiekiem, trzeba wejść do wnętrza, do głębi, do serca. I zobaczcie, że ostatnią encyklikę, jaką podarował nam Ojciec Święty Franciszek, zatytułował Dilexit Nos, o boskiej i ludzkiej miłości serca Jezusowego. Zobaczmy, jak to pięknie Duch Święty prowadzi dzieje Kościoła. Pokój wam, jesteście zaproszeni do budowy pokoju, do budowy jedności z Bogiem i drugim człowiekiem, ale trzeba wejść w głębie serca. A w sercu człowiek spotyka się z Bogiem i z Jego miłością. Na zewnątrz mamy różne twarze. Inną mamy twarz przy telefonie, inną mamy twarz w szkole, inną mamy twarz w domu, inną mamy twarz przy znajomych, kolegach, a jeszcze inną przed Panem Jezusem. I przed Panem Jezusem nasza twarz zawarta jest w naszym sercu. Tam jesteśmy szczerzy. Bo przed Jezusem nie ukryjemy tego, co dzieje się w naszym sercu. Dlatego zobaczmy, tak ważna jest Eucharystia. Dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii, że kto spożywa Jego ciało i pije Jego krew, ma życie wieczne. Te słowa, które Jezus kierował do apostołów, nie były łatwe. Oni jeszcze nie rozumieli, co znaczy spożywać ciało Jezusa Chrystusa i pić Jego krew. Bo jak można spożywać ciało ludzkie?
Oni jeszcze nie wiedzieli, że te słowa były zapowiedzią Eucharystii. Pragnienie Jezusa, żeby pozostać na zawsze aż do skończenia świata pośród ludu swego. Dopiero to wszystko objawiło się w czasie ostatniej wieczerzy, gdy Jezus wziął chleb, łamał, dawał uczniom i mówił: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Jezus chce najbliższego zjednoczenia z nami wszystkimi. Przyjąć ciało Jezusa Chrystusa, przyjąć Jego ciało do naszego serca, to znaczy stać się jednym z Bogiem żywym i prawdziwym. Potem wziął kielich napełniony winem i mówił: bierzcie i pijcie. To jest krew moja, która za was będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Zapowiedź Jego męki i śmierci, śmierci z miłości. Bo Jezus wziął na siebie wszystkie nasze grzechy, choroby, On niewinny i umarł na krzyżu. I w tym momencie została śmierć pokonana, która jest skutkiem ludzkich grzechów. I Jezus zmartwychwstał. To znaczy, że kto spożywa ciało Jego i pije krew, powołany jest do życia wiecznego, do zmartwychwstania. Dlatego zobaczmy, zrozumieć Eucharystię nie jest czymś łatwym. Ale święty Ignacy Loyola powiedział takie piękne słowa. Eucharystia to przedsionek nieba tu na ziemi. Ale zrozumie ten, kto z wiarą przyjmuje ciało Jezusa Chrystusa. Święty Wianej mówi: umarlibyśmy z zachwytu, gdybyśmy zrozumieli, czym jest Eucharystia. A matka świętego Jana Bosko mówi: uczestniczyć w Eucharystii to współcierpieć z Jezusem Chrystusem. I zobaczmy, czym dla nas jest Eucharystia.
Eucharystia jest przede wszystkim ucztą miłości, która tworzy wspólnotę, buduje jedność. Zobaczmy tu na mszy świętej, w jedynym miejscu na świecie, w tym jedynym wydarzeniu, mówimy do siebie: bracie i siostro. Nie jesteśmy dla siebie obcymi. Bracie i siostro to znaczy jesteśmy kimś bardzo bliskimi dla siebie. Dlaczego? Bo braćmi i siostrami jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Jesteśmy dziećmi jednego Boga. Dlatego to jest siła wspólnoty. Jako wspólnota słuchamy Słowa Bożego, a później uczestniczymy w tym samym, co się wydarzyło w wieczerniku. Uczta eucharystyczna. I tak jak Jezus przed apostołami, tak dzisiaj Jezus przed nami staje się obecny pod postacią chleba i pod postacią wina. I te słowa, oto wielka tajemnica wiary. Wielka jest tajemnica wiary, bo łaską jest zrozumieć, czym jest Eucharystia. Ale później zobaczmy, zanim przyjmiemy Jezusa do serca, kapłan mówi, pokazując Najświętsze ciało Jezusa Chrystusa, oto baranek Boży, błogosławieni, szczęśliwi, wezwani na Jego ucztę. A my co odpowiadamy? Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Tylko słowo. W czasie Eucharystii Bóg kieruje do nas nie tylko jedno słowo, ale jesteśmy świadkami uczty Słowa Bożego. Czyli jeśli moja dusza nie jest uzdrowiona, to pytanie o moją wiarę. I zobaczcie, moi kochani, jak zło, które jest obecne w świecie, bardzo mocno nad tym pracuje, żebyśmy w czasie mszy świętej nie przystępowali do Komunii Świętej. Czasem doświadczamy pokusy, po co się spowiadać, przecież i tak w moim życiu się nic nie zmieni. Dlaczego księdzu mam mówić o swoich grzechach i słabościach?
Zobaczmy, Chrystus chce uzdrawiać moje serce. Uzdrawiając serce, uzdrawiam moje również ciało. Tylko pytanie, czy my w to wierzymy? I zobaczmy, Eucharystia od samego początku była źródłem życia chrześcijańskiego. Pierwsi chrześcijanie gromadzili się o świcie na Eucharystii, na modlitwie. I co czyniła Eucharystia i modlitwa? Dawała siłę i moc, że byli w stanie oddać swoje życie za Jezusa Chrystusa i nie wyprzeć się wiary w Niego. Wkrótce będzie święty Carlo Acutis. Warto sobie o nim poczytać. Jak ten młody chłopak umiłował Eucharystię. To właśnie Eucharystia dawała mu moc i siłę w czasie cierpienia, w czasie jego choroby i odchodzenia z tego świata. Dlatego zobaczmy, tu w czasie Eucharystii mówimy, przekażcie sobie znak pokoju. To te słowa znów po raz kolejny, które wypowiedział Ojciec Święty Leon XIV. Przekażcie sobie znak pokoju. To znaczy przekażcie sobie miłość. Wybaczcie sobie. Moi kochani, w czasie Eucharystii dokonuje się cud uzdrowienia naszego serca. Ale zawsze powtarzam, Bóg niczego nie czyni bez nas. Ja muszę wyjść do Jezusa, by On przyszedł do mnie. Zobaczmy, co się wydarzyło ze świętym Pawłem Apostołem. Dzisiaj pierwsze czytanie. Szaweł siał grozę. On wierzył w Boga, ale wierzył po swojemu. Dzisiaj też jest wiele osób, nawet i w Kościele, które wierzą w Boga, ale po swojemu. Bo ja uważam, że ma być tak, tak i tak, bo ja wiem najlepiej. Każdy z nas lubi przeżywać wiarę po swojemu. I Paweł, jako jeszcze Szaweł, szedł w imieniu Boga prześladować chrześcijan. On uważał, że robi dobrze. On walczył z sektą chrześcijan. Ale miał w sobie pragnienie poszukiwania Boga. Jezus sam go odnalazł. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Dlaczego prześladujesz mój Kościół? My jesteśmy Kościołem Chrystusowym.
Kim jesteś, Jezus Chrystus? I z tego prześladowcy chrześcijan rodzi się gorliwy uczeń Jezusa Chrystusa, który staje się misjonarzem całego świata. Paweł apostoł głosi Ewangelię i mówi w końcu: nic nas nie odłączy od miłości Jezusa Chrystusa. To jest ten, który mówi: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Głosi Ewangelię. Jest prześladowany, bity, więziony i na końcu oddaje swoje życie. To jest siła Eucharystii. To jest moc chrześcijaństwa, moc Ducha Świętego, którego dzisiaj otrzymujemy. Dlatego tak naprawdę, jeśli szatan chce oderwać człowieka od Kościoła, to nie odrywa od instytucji, nie odrywa od księży i biskupów, ale odrywa od Eucharystii, bo to jest najważniejsze, od Eucharystii. Dlatego ja bardzo się cieszę, że w tej świątyni, w tym kościele jest codziennie Eucharystia i będzie kaplica adoracji Najświętszego Sakramentu. To jest moc i siła Kościoła. Jest taka jedna miejscowość w Polsce centralnej, niedaleko Łodzi. Można sobie o tej miejscowości przeczytać. Jak wybuchła druga wojna światowa, w tej małej miejscowości ksiądz proboszcz wystawił Najświętszy Sakrament. Ludzie przychodzili codziennie adorować Najświętszy Sakrament. I proszę sobie wyobrazić, że tą miejscowość ominął front II wojny światowej, a wszyscy mężczyźni, którzy poszli do wojska na czas wojny, wrócili do domu. Z tej miejscowości nikt nie zginął. I niech mi ktoś powie, że to przypadek. Dlatego zobaczmy, jak my często łatwo rezygnujemy z Eucharystii. Jak szybko nam się dyspensować, a po co ja pójdę do kościoła, znów msza święta i tak dalej. To jest ciało moje, to jest krew moja. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne. I ostatni przykład.
Matka Teresa z Kalkuty, znana nam osoba, dokonywała dzieł miłosierdzia niesamowita. Ale co było źródłem jej sił? Codzienna Eucharystia i codzienna adoracja Najświętszego Sakramentu. Kiedyś przyszły do niej siostry i mówią: proszę matki, mamy dużo pracy, jesteśmy wśród chorych, trędowatych, skazanych na margines i codziennie mamy jeszcze 2 godziny modlitwy. Może by coś ująć, byśmy miały na wypoczynek. I wiecie, co matka Teresa z Kalkuty powiedziała? Kochane siostry, jesteśmy zmęczone i utrudzone. Mamy nadto jeszcze 2 godziny modlitwy. Dodała jeszcze pół godziny adoracji Najświętszego Sakramentu. Dlaczego? Bo ta mądra kobieta wiedziała, że czas spędzony na adoracji nie jest czasem straconym. Nigdy czas przeznaczony na modlitwę nie jest straconym. Bóg milczy, ale Bóg działa. Benedykt XVI. I po co to bierzmowanie? Aby Duch Święty umocnił naszą wiarę. Abyśmy jeszcze głębiej zaczęli rozumieć, jak wielka jest miłość Boga do człowieka. Abyśmy byli ludźmi Eucharystii, żyli pokojem i tym pokojem dzielili się z innymi. Niech zatem Maryja, Matka Eucharystii, uczy nas miłości do Boga i drugiego człowieka. Amen.